Marcin Bąk, witam Państwa bardzo serdecznie w programie SUMA. Dzisiaj wydarzenia mijającego tygodnia będziemy komentować, analizować wraz z Mariuszem Gierejem, któremu kłaniam się bardzo nisko. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zacznijmy od wydarzenia pozornie należącego do obszaru popkultury, biznesu także, wielkie święto piłki nożnej, jak to się mówi, czyli mundial. Ja powiedziałem pozornie do świata popkultury, bo to ma również znaczenie polityczne. Tak? Sport już od bardzo dawna jest mocno związany z polityką. Jak byśmy skomentowali ten mundial w bardzo ciekawym obszarze mocnej kultury muzułmańskiej, arabskiej, a w tle wojna na Ukrainie.
Znaczy ja tutaj akurat kwestia czy arabskiej, czy inna kultura to nie ma znaczenia dla mnie osobiście, natomiast ma dla mnie znaczenie to, jak bardzo, że tak powiem, obrzydliwą instytucją staje się powoli FIFA. Z uwagi na to, że pamiętajmy, jak Sepp Blatter odchodził z jakim niesmakiem i z jakim anturażem, prawda, odnośnie FIFA, które w moim przekonaniu no, nie jest jakościowo jakoś chyba lepsze. Patrząc na to, jak są doniesienia prasowe o tym, że obecny prezydent FIFA chyba 2 lata siedzi w Katarze ze swoją rodziną, prawda, jako gość emira, no to jest coś, co wykracza daleko poza jakieś takie cywilizowane ramy instytucji świata zachodniego. A trochę taką instytucją, za taką trochę instytucję uważaliśmy do tej pory FIFA albo UEFA, prawda? A to zaczyna te organizacje po prostu, nawet nie można powiedzieć, że są korporacjami, bo korporacje podlegają pewnym jakimś ograniczeniom, normom prawnym, jakimś kontroli demokratycznej. A te organizacje są już kompletnie chyba całkowicie wymknęły się spod takiego kurateli obywatelskości, bym powiedział, prawda? One już są w tej chwili całkowicie, absolutnie dla działaczy i nikogo innego.
No i dla bardzo, bardzo dużych pieniędzy, które przy tej okazji przechodzą z jednej kieszeni do drugiej i być może to tłumaczy pewne kuriozalne, zaskakujące wyniki niektórych meczów, o czym zapewne będzie się jeszcze mówić bardzo długo, chociaż nie wiadomo, no jak mawiał świętej pamięci trener Górski, piłka nożna polega na tym, by strzelić o jedną bramkę więcej od przeciwnika, więc kto wie, może rzeczywiście Niemcy grali gorzej, są gorszą drużyną, któż to może wiedzieć.
No, oczywiście.
Przejdźmy teraz do spraw polityki już tu europejskiej, chociaż też ma to przełożenie na kwestie globalne. Rezolucja w tym tygodniu w środę Parlament Europejski przyjął rezolucję zdecydowaną większością głosów uznającą Rosję za państwo wspierające terroryzm. To jest tak, ja oczywiście skrótowo to relacjonuję, ale tak to mniej więcej zostało ujęte. Nie za państwo terrorystyczne, tylko za państwo wspierające terroryzm. Rezolucja sama w sobie nic nie znaczy, nie pociąga żadnych skutków prawnych. No ale w moim odczuciu jest kolejnym sygnałem, kolejną taką żółtą czy nawet czerwoną kartką pokazaną Rosji. Pytanie, co Rosja sobie z tego zrobi?
No tutaj się nie zgodzę z tobą, Marcin, że to jest nic ta rezolucja nie znaczy, dlatego że po pierwsze no jest pewnym wyrazem jednak politycznego podejścia już w tej chwili całej Unii Europejskiej do tej organizacji mafijnej, która chyba, tak to można powiedzieć, państwo mafijne, Rosja. Trochę niekonsekwencji jest w tym, że nie jest określone to państwo jako terrorystyczne, tylko wspierające terroryzm, bo nie oszukujmy się, ono prowadzi w tej chwili działania terrorystyczne na terenie Ukrainy, po prostu zwyczajnie. I to jest sytuacja, którą jasno trzeba po prostu określić. Te ataki na infrastrukturę krytyczną uderzają głównie w ludność cywilną i to jest rzecz straszna i niebywała. Ile osób zginęło już z tego powodu, to naprawdę bardzo ciężko podsumować. Natomiast jak chodzi o skutki tego, to jest kolejny krok, który może bezpośrednio sprowadzić do tego, że będzie można absolutnie anektować aktywa rosyjskie na terenie przynajmniej Unii Europejskiej, jeżeli nie na świecie, i będzie można je wprost na przykład przekazywać na potrzeby Ukrainy. Więc to jest pewien ruch, który zaczyna być kłopotliwy dla Rosji. Pytanie później o konsekwencje, nawet jeżeli dojdzie do rozmów jakichś, nie wiem, pokojowych, które miałyby zakończyć ten konflikt, no to jest kolejny element, który Rosjanie będą chcieli odkręcać. To jest element ważny w tych negocjacjach ewentualnych późniejszych, prawda? Jakiś element, argument, jakiś, no, pewien element, który będzie leżał na szali.
Co za co, prawda? Więc to nie lekceważyłbym tego sformułowania.
No dlatego ja też powiedziałem, że to jest pewien kolejny sygnał wysyłany ze strony, nazwijmy bardzo umownie, kolektywnego Zachodu.
Tak. Istotne.
Ja wiem, że to jest sformułowanie często używane i nadużywane przez rosyjską z kolei propagandę, także istnieje jakiś kolektywny Zachód. W moim odczuciu niczego takiego nie ma, ale powiedzmy te państwa kultury zachodniej, które starają się pewnych norm przestrzegać. Tak? Rosja je łamie co chwila. Właśnie tak jak powiedziałeś, Rosja po prostu jest państwem terrorystycznym. Strzelanie rakietami w elektrownie, elektrociepłownie i pozbawianie milionów ludzi gazu, ciepła, wody jest po prostu terroryzmem, jest terrorem państwowym. Inna sprawa, że rosyjscy blogerzy od razu mówią, a cóż to było w II wojnie światowej zrzucenie dwóch bomb atomowych na Japonię, jak nie terroryzm państwowy? Cóż to było zniszczenie Drezna przez Amerykanów? Terroryzm państwowy. No był to rzeczywiście terroryzm państwowy, ale czy to w jakimkolwiek stopniu zmniejsza ciężar obecnej winy rosyjskiej? W moim przekonaniu nie. Z Rosji płyną do nas...
Znaczy, ja bym dorzucił jeszcze jeden argument do tego, co powiedziałeś. Rozumiem, że blogerzy rosyjscy chcą cofnąć świat do lat 40. ubiegłego wieku i, że tak powiem, no, świat, rozumiem, w ich mniemaniu jest dalej takim samym w takim samym momencie barbarzyńskim jak te 90 lat temu. No,
Tak, że nie przesunęliśmy... Mhm.
widziałem takie zdjęcia z Archangielska, ulicy, której fotografia jest sprzed 100 lat i obecna. No faktycznie, oni się naprawdę nic nie zmienili. Nic.
Tak. Pewne rzeczy dalej w starych kolejnach, chociaż no, pojawiają się takie elementy nowe i stare, bym powiedział, to zwłaszcza przy tej mobilizacji wojennej, mobilizacji, która idzie na różnych obszarach w Rosji, bo to jest i mobilizacja przemysłu, przestawianie przemysłu na te tory takiej produkcji wojennej, mobilizacja pewnych pokładów tego, czego nie widać, czyli jakiegoś ducha bojowego, który próbuje się wykrzesać z Rosjan, przywołując pewne schematy historyczne, a to wojna ojczyźniana, tak, rok 1941, chociaż to no, jest bardzo karykaturalne, groteskowe porównanie, bo zupełnie nie pasuje, to są zupełnie inne realia. Czasem przywoływany jest nawet rok 1812 i ofensywa Napoleona na Moskwę i nawet w kontekście oddania Chersonia, bo oni to nazywają oddaniem Chersonia, tak, przecież rosyjskie miasto w świetle tych dekretów przyjętych przez Putina, oddali Chersoń, ale oni mówią, no tak, ale w 1812 Oddaliśmy Moskwę i co z tego? W następnym roku, za 2 lata byliśmy już w Paryżu. Tak? Czyli wszystko idzie jak trzeba, wszystko idzie zgodnie ze starym schematem. No i wśród tych różnych doniesień z Rosji, śmieszno strasznych, pojawiła się informacja o tworzeniu przez, uwaga, Cerkiew Prawosławną, przez patriarchat moskiewski, prywatnej armii najemników pod wezwaniem świętego Andrzeja, jednego z patronów Rusi. Mnie ta informacja trochę śmieszy, trochę boli, dlatego że z jednej strony ja mam ogromny, ogromny sentyment do prawosławia, który wciąż jest kościołem z mojego punktu widzenia katolickiego schizmatyckim, ale wciąż kościołem apostolskim. Tam święcenia są ważne, tam są ważni biskupi, tam w cerkwi w czasie świętej liturgii odbywa się prawdziwe przeistoczenie. Jest Jezus Chrystus obecny. Tak naucza katolicka nauka o sakramentach, o dogmatach. I dlatego to wprzęgnięcie cerkwi w ten obłędny rydwan wojenny Putina dla mnie jest czymś bardzo bolesnym. No i takie informacje o tworzeniu armii najemniczej przez patriarchę pod wezwaniem świętego Andrzeja trochę mnie śmieszą, trochę bolą.
Znaczy, nie wiem, znaczy, mam nadzieję, że się nie dziwisz tylko,
Nie, nie dziwię się, ale mnie to boli.
bo Cyryl, prawda, od początku wypowiadał rzeczy no, skandaliczne, niegodne kapłana. Ja tylko chciałem zwrócić uwagę, że ten mariaż tronu z ołtarzem w Rosji już trwa od dłuższego czasu i Putin, który jest rozwodnikiem, prawda, robi rzeczy takie, a nie inne, wyciera sobie religią twarz na wszelkie możliwe sposoby. Prawda. Pamiętajmy, że ogłosił Rosję jako, prawda, strażnika wartości chrześcijańskich, kiedy to jest państwo największej chyba liczbie aborcji na 1000 mieszkańców w świecie. I szereg innych tego typu rzeczy można było mnożyć, prawda? Ta hipokryzja państwowa rosyjska jest rozwinięta na niebywałą skalę. I ta hipokryzja państwowa rosyjska, propagandowa, również, że tak powiem, i funkcjonująca jest w kościele moskiewskim, w cerkwi moskiewskiej. Ja tylko chciałem zwrócić uwagę, że dodatkowy ten element, prawda, tworzenia bojówek, tak naprawdę i to zaangażowanie cerkwi moskiewskiej w tą wojnę jest poniekąd bardzo szkodliwe dla cerkwi. Dlatego, że Ukraińcy w tej chwili, to też jest bardzo ciekawy, ciekawy case, weszli do najważniejszych miejsc kultu cerkwi moskiewskiej na Ukrainie, SBU, służby ukraińskie, i znalazły tam szereg różnego rodzaju materiałów propagandowych rosyjskich. Nawet zdaje się, że broń, nawet zdaje się, że fundusze, prawda? Czyli krótko mówiąc, cerkiew moskiewska została wykorzystana przez Putina nie tylko jako narzędzie propagandy wewnętrznej, ale i też sieć agenturalna na terenie Ukrainy. I teraz Ukraińcy zastanawiają się, co z tym zrobić. Oczywiście ilość wiernych, która uczęszcza do cerkwi moskiewskiej, drastycznie spadła i zaczyna być to, i widać ewidentnie przepływ tej grupy wiernych do cerkwi kijowskiej. I to będzie miało konsekwencje tego typu, że prawdopodobnie te wpływy cerkwi moskiewskiej na terenie Ukrainy spadną praktycznie do zera. Ja nie wykluczałbym, na miejscu Ukraińców w ogóle zakazałbym funkcjonowania tego kościoła, dlatego że mają wystarczającą ilość dowodów na to, że przestała być to element wiary, prawda, tylko stał się
Związek wyznaniowy, a jest po prostu, zamiast związku wyznaniowego mamy po prostu jedną z odnóg służb specjalnych.
Trzymając się narzuconej tej terminologii przez Unię Europejską, nazwijmy to, stał się na terenie Ukrainy elementem organizacji terrorystycznej.
Dokładnie tak i przypominam sobie teraz mój program, rozmowę jeszcze sprzed kilku lat z nieżyjącym już Jerzym Targalskim, który zwracał uwagę na wydanie Tomosu przez patriarchę Konstantynopolitańskiego, Tomosu utwierdzającego czy stwierdzającego autokefaliczność cerkwi kijowskiej w stosunku do patriarchatu moskiewskiego.
Tak.
On zwracał na to uwagę jako niezwykle ważne wydarzenie, wcale nie religijne.
Tak.
Oczywiście religijne też, ale przede wszystkim o ogromnej wadze politycznej.
Polityczne.
Mnie się wtedy to wydawało no, pewną przesadą, ależ panie doktorze, czy rzeczywiście?
Tak.
On mówi nie, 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 nie. Moskwa w tym momencie traci i to traci bardzo dużo. Okazuje się, że doktor Targalski, niech mu ziemia lekką będzie, naprawdę wtedy się nie mylił. To było ogromne wydarzenie o o charakterze politycznym również dla ateistów i to po obu stronach granicy, bo pociągnęło za sobą i ciągnie dalej bardzo, bardzo ważne skutki. Na jeszcze jedną uwagę, zanim skończymy rozmowę, na jeszcze jedną rzecz zwrócę uwagę przy tej właśnie kolejnej bojówce formacji zbrojnej powstającej teraz pod skrzydłami cerkwi. To nie jest pierwsza formacja zbrojna, formacja przemocowa w Rosji, powiedziałbym, nie, półzależna czy niezależna od władzy centralnej. Wielu komentatorów zaczyna zwracać uwagę na to, że państwo rosyjskie traci powoli monopol na przemoc, co oznacza początek feudalizacji Rosji, bo mamy tam do czynienia z grupami Prigożyna, zwanymi zbiorczo grupą Wagnera, co nie jest prawdą.
Tak.
Nie ma żadnej grupy Wagnera. Jest duża sieć prywatnych firm oferujących różne usługi, mających w tym momencie prawo na czy dostęp do przemocy i nawet do wykonywania wyroków śmierci, których w kodeksie karnym rosyjskim nie ma, a Prigożynowcy wykonują wyroki śmierci. Są oddziały kadyrowców o bardzo dziwnym statusie, są różne formacje podległe pod różne ministerstwa, więc ten monopol na przemoc, który jest cechą nowoczesnego państwa, powinien być, zaczyna się rozjeżdżać.
Mhm.
Czy jest to początek procesu rozkładu Rosji? Trudno powiedzieć, ale być może tak będzie. I z tym pytaniem zostawiamy Państwa na nadchodzące tygodnie, miesiące. Oby dla naszego kraju były spokojne. Doceńmy ten spokój, który mamy, patrząc na to, co dzieje się na Ukrainie cały czas. Mariuszu, bardzo Ci dziękuję za tą garść komentarzy.
Dziękuję.
Kłaniam się, do zobaczenia. I ja Państwu także bardzo dziękuję za ten dzisiejszy program, za to, że dzisiaj Państwo oglądaliście Sumę, no i za ostatnie 2 lata, bo jest to ostatni program w tej serii. Z wielką przyjemnością dla Państwa, z naszymi gośćmi dzieliłem się swoimi spostrzeżeniami, przemyśleniami. Mówię Państwu do zobaczenia, bo ufam, że spotkamy się przy kolejnej akcji medialnej, przy kolejnym projekcie.